La la la. Witam was, przybysze! Tak, witam was wszystkich tutaj zgromadzonych. Witam was. Wróciłem do was. <laughs> Witam, witam. <laughs> No, co tam powiecie? Witam was, widzowie! Książę Dracula dzisiaj z wami będzie przeprowadzał tutaj kolację. <laughs> Tak. Książę Dracula tutaj z wami zje kolację. <laughs> Witam wszystkich zgromadzonych! Dokładnie. Witam u nas w programie. <laughs> Dzisiaj pyszna kolacja z książem Drakulą. <laughs> Tak. Pozwólcie, że włożę swoje zęby do szklanki. Teraz. Tak. Wypłuczę swoje zęby w szklance. Tak. I witam was w programie! Książę Dracula was odwiedził dzisiaj. <laughs> Tak. Książę Dracula napiłby się winka. Pysznego. No. Korek tutaj wpadł. Więc... O. Nalewamy pyszny krew. Naszą krew dzisiejszą. Książę Dracula właśnie pije tylko krew z ludzi. Z pysznych chłopaków. <laughs> Witamy! W programie, witamy wszystkich, tak jest. Przed kolacją, drodzy widzowie, trzeba byłoby napić się kielona. Tak jest.
Zdrowie serdecznie tutaj od przybysza, od Drakuli. Tak jest. Od Drakuli tutaj napijmy się kielona. <laughs> Książę Dracula musi pukać w szklance swoje zęby, żeby mógł też przed kolacją coś zjeść. A teraz przed kolacją za chwilę wam coś Dracula zagra na swoim pianinie. <laughs> Zdrowie, chłopaki! Zdrowie! Witam was u nas w programie. Ale pyszna ta krew. Pyszna ta krew tutaj. <laughs> Chcecie zobaczyć reakcję ludzi tutaj na OME TV?
Każdy to zna. To jest super. Dobra.
Fajna trumna, zrobię kolekcji. Muzyka jest z kościoła.
<laughs> Muzyka z kościoła.
Trochę tak, taka przyspieszona. Tak.
Ty, muzyka z kościoła.
Przyspieszona.
Piękny występ.
Pięknie.
Brawo!
A i zostaw to.
Książę Dracula dzisiaj was odwiedził. <laughs> Witamy, witamy. Może jeszcze dzisiaj zagramy. A teraz podzielę się z wami tutaj pysznym kolacją, którą przygotował Tomasz i książę Dracula. <laughs> Książę Dracula właśnie do was przemawia. Dracula lubi właśnie różne sytuacje tutaj sporządzać. Tak. Uzupełnimy kieliszek dla Drakuli. <laughs> Witam was u nas właśnie. Zagrałem, teraz trzeba coś zjeść. Pyszna kolacja. Tak jest. Drodzy widzowie. Uuu!
A, super.
Brawo. Dawaj coś jeszcze zagraj.
<laughs> Książę Dracula was odwiedził.
Pójdziesz do piekła! Do piekła pójdziesz, ty szatanie.